Pani Marszałkini, Wysoka Izbo, najpierw zastrzeżenie. Twój Ruch co do zasady jest zwolennikiem koncepcji aglomeracji, a więc idea tak. Natomiast ten projekt powstał tu i teraz, na 9 miesięcy przed wyborami. I tak jak tu wielokrotnie powiedziano, głównym beneficjentem tego projektu mógłby być Śląsk, Górny Śląsk. A więc pytanie do posła wnioskodawcy, posła Wójcika. Czy Śląska Platforma w przypadku uchwalenia takiego projektu zyska czy straci? Czy może liczyć w najbliższych wyborach na lepszy czy gorszy wynik wyborczy, jeżeli ten projekt przejdzie? Moi koledzy zwracali uwagę na wady tego projektu, na uznaniowość kryteriów tworzenia powiatów metropolitalnych i na dowolność zasad ich finansowania. Na uznaniowość, która będzie w rękach administracji rządowej, a więc w ten sposób administracja rządowa będzie pośrednio decydowała również o tworzeniu tego czwartego szczebla samorządu terytorialnego i tym samym o ewentualnym stworzeniu albo niestworzeniu, w zależności od decyzji rządzących, od decyzji rządzącej Platformy Obywatelskiej, czy powstaną nowe miejsca pracy dla urzędników, czy powstaną nowe koszty obciążające nas wszystkich jako podatników, nowe koszty administracji. Nie da się ukryć, słuchając tej dzisiejszej dyskusji, nie da się oprzeć wrażeniu, że są to pierwsze plasterki kiełbasy wyborczej w nadchodzących wyborach, szczególnie w wyborach samorządowych. Wiemy już, że nie ma stanowiska rządowego opublikowanego w dokumentach sejmowych, natomiast ja mam pytanie szczegółowe co do tego braku kryteriów. Czy chociażby w tym wąskim zakresie rząd jest w stanie odpowiedzieć? Czy rządowi podoba się ta uznaniowość kryteriów i czy nie warto byłoby sięgnąć tu do istniejących już uregulowań unijnych, jeżeli chodzi o kryteria tworzenia aglomeracji? Dziękuję.
Dziękuję, panie pośle.